Druga runda Ligi Koszykówki MAMBA. Ze mną organizator ligi, a także założyciel Akademii Koszykówki Dream Makers, pan Łukasz Ciołczyk. Witam serdecznie.
Witam, dzień dobry.
Od kiedy istnieje i jaki jest cel tworzenia takiej akademii?
Akademia jest już tutaj w powiecie 3 lata. Cel ligi no to wyciąganie przede wszystkim młodzieży od komputerów, zarażanie ich pasją do sportu, bo różnie tutaj mamy przykłady, że dzieciaki gdzieś tam zaszczepiamy w nich sport, z koszykówki przechodzą na piłkę, z piłki na siatkówkę, więc to jest fajne, że te dzieci chcą się rozwijać. Głównym celem założenia Akademii było to, że dzieciaki, które trenują, będą miały możliwość gdzieś gry. U nas się udało to, że równocześnie tworzę amatorską ligę koszykówki MAMBA Chrzanów i największym sukcesem po 3 latach dołączyła drużyna Dream Makers, która składa się w większości z chłopaków, z wychowanków, którzy przeszli kilka lat w akademii i teraz grają tutaj z seniorami i mogą sprawdzać swoje siły i wyszkolenia.
A czy członkami waszej akademii są wyłącznie chłopcy, czy również dziewczynki?
Nie prowadzimy grup tylko dla dziewczyn, ale mamy grupy łączone. W naszych grupach są i dziewczynki, i chłopcy. Trenują razem wspólnie, nie ma z tym żadnego problemu. Integracja płynie w świetny sposób, więc zachęcamy i zarówno dziewczyny, jak i chłopców do śledzenia i do naszej akademii.
A od jakiego wieku można rozpocząć przygodę z koszykówką w waszej akademii?
Zaczynamy już tak naprawdę od 6 lat. Mamy grupę najmłodszych, takich 6-7-latków, gdzie dzieci poznają świat sportu poprzez gry i zabawy ruchowe. Tutaj nie skupiamy się na jednej dyscyplinie. Wykorzystujemy ogólną sprawność dzieci, torów przeszkód, zabawy i tym podobne, więc tutaj serdecznie zapraszamy. Mamy teraz otwarty nabór i od marca ruszamy z takimi treningami.
A nie mamy limitu, praktycznie do 18 lat. Wszystkie roczniki później, bo mamy roczniki 2, 12, 13, 14, 15 i tak dalej. Mamy wszystkie roczniki podzielone na grupy. Treningi odbywają się w Trzebini, w Chrzanowie i serdecznie zapraszamy.
Czy członkowie Waszej Akademii mają możliwość zobaczenia najlepszych koszykarzy z polskiej ligi? A pytam dlatego, że w niedalekim Sosnowcu w ten weekend odbywa się turniej finałowy Pucharu Polskich Koszykarzy. Czy Akademia organizuje tego typu kampy, wyjazdy?
Tak, oczywiście. My organizujemy wyjazdy, kampy. Teraz w sobotę wróciliśmy z obozu zimowego we Włocławku, gdzie nasi wychowankowie byli w liczbie 7 osób. Od 2 czy 3 lat jeździmy już na obozy letnie, gdzie już reprezentuje nas grupa 20 osób. To są dzieci z powiatu tutaj. Byliśmy we Włocławku już 2 razy, byliśmy w Kamieniu też za Rzeszowem, więc o naszej akademii jest głośno. Organizowałem duży wyjazd całym autokarem na mecz w Dąbrowie Górniczej, ponieważ bardzo dobrze współpracujemy też z klubem MKS Dąbrowa Górnicza, który gra w Ekstraklasie i też zabraliśmy cały autokar dzieci z rodzicami, gdzie po spotkaniu mieliśmy okazję wymienić kilka zdań z zawodnikami, zrobić wspólne zdjęcie, więc takie inicjatywy są i jak najbardziej się dzieją. Już planujemy kolejne obozy w lato, więc to nie tylko tutaj, nie tylko powiat.
A czy macie już jakieś pierwsze sukcesy w rywalizacji sportowej?
Nie startujemy w żadnej lidze, ponieważ szkolimy bardziej przez umiejętności, gdzie dzieci rozwijają się same i same widzą swój postęp. Jednak mamy wychowanka tutaj, który gra obecnie w trzeciej lidze w Jaworznie. Mamy wychowanka, który poszedł do MKS-u Dąbrowa Górnicza i z powodzeniem gra tam w roczniku 2009. Mamy dwie panie dzięki w sumie lidze i akademii zrobiły kursy sędziowskie i sędziują mecze koszykówki. Mamy chłopaka, który zrobił statystyka, więc dbamy o to, żeby to środowisko nie było zamknięte i tworzymy sytuację, żeby ludzie się rozwijali, czy to kurs sędziowski, czy statystyka, czy analityka, czy nawet trenera, bo też takie sytuacje mamy, więc jesteśmy otwarci i wspieramy jak tylko możemy.
Panie Łukaszu, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.